A I może zrobić na przykład to, albo to, albo to. Ale może pomóc Ci również w wielu innych obszarach. Od researchu do filmów, po przygotowanie scenariuszy, nagrania, a nawet montaż. W tym materiale pokażę Ci kilka apek opartych o sztuczną inteligencję, które pozwolą Ci zaoszczędzić mnóstwo czasu. No i uwaga, apek opartych o A I, które pomagają w wideo, jest tysiące. Podam Ci tylko i wyłącznie takie aplikacje, których sam używam i które nie są tylko fajnym bajerem, ale w rzeczywistości pozwolą Ci zaoszczędzić masę, masę, masę czasu i wyręczą Cię w wielu czynnościach. No dobra, czyli przygotowanie do nagrań, zrobienie researchu pod materiały, przygotowanie konspektu, scenariusza oraz finalnej struktury odcinka. W tym przypadku świetnie sprawdzi się ChatGPT. Ale poczekaj, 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 nie wyłączaj jeszcze materiału. Wiem, że z czata korzysta każdy i brzmi to jak oczywista oczywistość, ale ChatGPT jest tak dobry, jak dobre są prompty, które wpisujesz. Jeżeli umiejętnie wprowadzisz do niego komendy, to przygotuje dla ciebie research, następnie konspekt, scenariusz, a na końcu go sprawdzi. I tak się składa, że przygotowałem dla ciebie prompty, z których sam korzystam, korzystają z nich również moi klienci. Znajdziesz je w tym momencie na mojej grupie na Facebooku, która wyświetla się na ekranie. Link oczywiście jest w opisie. A na potrzeby tego odcinka przygotowałem przykład. Załóżmy, że chcę przygotować film pod tytułem Czy ludzie od wideo, operatorzy, montażyści zostaną zastąpieni przez A I? Zobacz, czat zrobił dla mnie research w tym temacie, przygotował statystyki, przygotował najczęściej zadawane pytania, przygotował źródła oraz film, na którym mogę się wzorować. Następnie poprosiłem go o stworzenie konspektu do materiału, następnie poprosiłem go o stworzenie scenariusza do gotowego materiału, a na samym końcu jeszcze sprawdził ten scenariusz i wdrożył do niego poprawki, które sam zaproponował. Tak naprawdę materiał jest już gotowy do nagrania. No dobra, masz już pomysł na film, masz research, masz scenariusz, więc teraz przydałoby się stworzyć ładną przestrzeń pod nagrania. Ale nie zawsze jest to możliwe. Być może nie masz przestrzeni do stworzenia ładnej scenografii. I tu z pomocą przychodzi kilka apek. O jednej z nich, czyli tej, której używam najczęściej, nagrałem już materiał. Znajdziesz go na moim kanale, tam krok po kroku wyjaśniam, jak z tego korzystać. W dużym uproszczeniu chodzi o to, że jeżeli tworzysz materiały statyczne, ale nie tylko, to możesz część twojego kadru zastąpić przez obrazki wygenerowane przez sztuczną inteligencję. Najpopularniejsza opcja to Photoshop Generative Fill. Jak to działa, widzisz teraz na ekranie, ale istnieje również opcja rozszerzenia rzeczywistości w kadrach, bądź opcja zmiany tła nawet na ruchomych kadrach. W tym przypadku pomoże Ci Runway lub połączenie Midjourney jako wykorzystanie go do generowania obrazków, a następnie ożywienie ich w Runwayu. Przyznam szczerze, że sam często korzystam z tych aplikacji, szczególnie w momencie, kiedy już na etapie nagrań wiem, że w tle jest jakiś kontakt, który będzie mi przeszkadzał, albo jest coś, co chcę usunąć, ale nie mam takiej możliwości fizycznie na miejscu. No dobra, czyli przygotowałeś sobie już materiały, Stworzyłeś piękną scenografię, nagrałeś te materiały, to teraz przychodzi czas na montaż. I tutaj z pomocą przyjdzie nam kilka apek. Od montażu treści statycznych, czyli takich, gdzie mamy na przykład podcast dwóch, trzech lub więcej prowadzących i gości, którzy rozmawiają ze sobą. Nagrania z kilku kamer, kilka ścieżek dźwiękowych, z pomocą przyjdzie nam Autopod, który w fenomenalny sposób sam potnie te wszystkie treści i ty tak naprawdę będziesz musiał bądź musiała tylko i wyłącznie je sprawdzić. Przykład tego, jak to wygląda, widzisz w tym momencie na ekranie. Przyznam szczerze, że sam korzystam z tego ekstremalnie często, praktycznie przy każdym montażu treści podcastowych. Jeżeli nagrywasz materiał o czymś bardzo nietypowym, na przykład robot skaczący po łóżku, zakładam, że twój stok może nie dysponować tego typu materiałami, więc na potrzeby montażowe możesz wygenerować je samodzielnie. Jest kilka opcji. Ja sam korzystam z połączenia Midjourney i Runwaya, to znaczy generuję sobie jakiś obrazek w Midjourney, a następnie ożywiam go w Runwayu. Natomiast istnieje również możliwość wygenerowania wideo od zera w Runwayu. Istnieje również możliwość dodania elementów ruchomych do zdjęcia bądź ożywienia konkretnego zdjęcia oraz wygenerowanie wideo na przykład przez aplikację Sora. Przykłady tego, o czym mówię, widzisz teraz na ekranie. Zachęcam do skorzystania z tych apek. Jest to naprawdę duży game changer w montażu i pozwala pokazać nam rzeczy niepokazywalne, bądź na przykład ożywić nasz kadr, sprawić, że coś się z nim dzieje. No dobra, czyli masz już pięknie zaprojektowany scenariusz, który został nagrany w ładnej przestrzeni, następnie materiał został zmontowany, ale przed wrzuceniem go na kanał jest jeszcze jedna czynność, którą musisz wykonać, a mianowicie stworzyć, zaprojektować miniaturę. I tutaj z pomocą przychodzi nam aplikacja Pixels. Aplikacja nie jest idealna, muszę to zaznaczyć na samym początku. Nie jest to apka, która będzie tworzyła za ciebie wszystkie miniatury, natomiast w niektórych przypadkach sprawdzi się naprawdę dobrze. I pokażę ci, jak to działa na prawdziwym przykładzie. Więc wymyśliłem taką miniaturę, że ekran dzieli się na dwie części. W lewej części będziemy mieli robota z kamerą, po prawej człowieka z kamerą, co sugeruje tak wizualnie trochę, że roboty mogą zastąpić kiedyś ludzi w nagrywaniu. No i zobaczmy, co nam nasza apka stworzy. Dobra, mamy gotowy projekt. No, przyznam szczerze, że poradził sobie całkiem spoko. W sensie muszę przyznać, że mój prompt nie był jakoś szczególnie wyszukany. A w tym momencie widzisz kilka przykładów miniatur wygenerowanych przez innych. Uważam, że jeżeli poświęcisz tej apce trochę czasu yy, i dasz jej szansę się rozkręcić na wielu promptach, to naprawdę będzie to wyglądało bardzo fajnie. Tym bardziej, że masz możliwość zamiany twarzy, a to jest naprawdę duży plus w tego typu miniaturach. No dobra, jesteś po publikacji filmu, więc przydałoby się zrobić redystrybucję. I w tym momencie na białym koniu wjeżdża Opus. Opus, czyli aplikacja, która ma kilka różnych możliwości. Pierwsza i podstawowa funkcja to zamiana długich formatów na krótkie, czyli wrzucasz do aplikacji duży materiał, na przykład swój podcast, i Opus wybiera z niego najbardziej angażujące momenty i zamienia je na przykład w rolki. Oprócz tego możesz jeszcze robić napisy, zmieniać rozdzielczość, wrzucać b-rolle wygenerowane przez A I. Natomiast my skupimy się na tej opcji pierwszej, ponieważ z mojej perspektywy ona jest najlepsza. Na moim przykładzie ja wrzuciłem do tej apki materiał, to jest film Szymona i Opus wybrał z niego trzy konkretne fragmenty, wrzucił do nich napisy, e, wyciął je. To nie był film, który był ekstremalnie mocno przystosowany pod takie treści. Natomiast muszę przyznać, że generalnie on radzi sobie całkiem spoko i radzi sobie coraz lepiej. Wiadomo, że jeszcze na tym etapie nie jest w stanie zastąpić wprawnego oka montażysty, e, natomiast wydaje mi się, że jest na dobrej drodze, aby to zrobić. Czyli dla przykładu wrzuciłem, wrzucam sobie tutaj swój e, materiał i on wybiera z tego jakieś konkretne fragmenty. Jeżeli stoisz przed wyzwaniem, aby nie robić shortsów albo robić je przez Opusa, to zdecydowanie polecam robić je właśnie przez tą apkę. Czyli krótko podsumowując, scenariusze, research i konspekty ChatGPT z moimi promptami, które znajdziesz na grupie. Link w komentarzu i w opisie. Scenografia i montaż. Photoshop Generative Fill, Midjourney, Sora, Runway i Autopod. Miniatury, Pexels, redystrybucja, Opus Clip. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia, cześć.